Udekorujcie ze mną moje biuro. To jest to miejsce, w którym zawsze nagrywam i teraz trzeba je po prostu udekorować. Oczywiście mamy choinkę. Stwierdziłem, że kupię jakieś takie białe bombki i srebrny łańcuch. Mam jeszcze takie dwie choineczki. Mam też lampki i mam też jakieś pudło z bombkami, których już w sumie nie używam. Żyjemy w XXI wieku i jeszcze nikt nie wynalazł takich lampek choinkowych, które się nie plączą. Ja trochę tego nie rozumiem. Czemu to się zacięło? Czemu to się zacięło? Działają! <laughs> I moi drodzy, przyszedł moment, w którym będziemy dekorować to piękne drzewko. Trochę nie wiem, czy to nie będzie za duże do takich bombek. Wydaje mi się, że to jest trochę za duże. Będę próbował je zawiązać jakoś. Chyba najlepiej będzie, jak po prostu <laughs> przydekoruję to i wam pokażę, jak to wygląda. No i moi drodzy, tak to wygląda. Jest choineczka. Tu są kolejne choineczki i tu jest światełka. No i co? To jest kolejny dzień Vlogmasa. Widzimy się w kolejnym Vlogmasie już jutro.